Siemano, drogie mordeczki. Słuchajcie, nie wiem, czy znacie to uczucie, jak wstajecie rano i macie takie: gdzieś coś jest. Nie? Gdzieś coś jest. Ja tak mam. Tak więc jadę w jedno miejsce i witam was w kolejnym patrolu. Siemano.
Ładnie ułożę, żeby potem kartonik zanieść.
Koniec oglądania tych głupot. Idziemy na handel. Tak więc skoro przeczucie jest dobre, no to musi się zgadzać. No to zaczynamy. Wracamy do kejsiku A. Czekajcie, ja to tak będę jakoś fajnie odkładał, żeby też bałaganu nie narobić. O, tu mamy Liberty Walka, którego żeśmy ostatnio zabrali. P1 i NSX. Bardzo przyjemne modele. Czekajcie, w kejsiku A to my szukamy... Czego my szukamy? Quattro chyba, nie? Quattro tu jest najbardziej cennym. Ta Mazda nawet fajna jest. No ale to jeszcze też nie mój etap. Ta kobra jest zarąbista, to muszę przyznać. Lotusik. To jest chyba fluorescencyjny, prawda? Dobrze kojarzę. O, Maździora. I Triumph. Bardziej znany w Polsce chyba jest ze skuterów, prawda? No i niestety nie ten, nie STH. Dark Horse'ik. Twin Mill. W jakimś tam super wydaniu. Szukam tego Twin Milla gdzieś tam po jakichś takich nawet starych ogłoszeniach, czy coś tam, jak czasami nawet na Vinted się trafia. No ta Tesla jest takim kotem dla mnie, nie? Zarąbista jest. No ale nie mogę trafić takiego Twin Milla, który trafi w moje gusta. Ale liczę, że w końcu się tam. Ale za to deorki się fajnie trafiają. Ci, co mnie śledzą, o bobsleigh. Ci, co mnie śledzą, to widzą, że czasami jakaś fajna deorka do mnie przyjdzie.
No te traktory też są ogólnie dobrze, dobrze robione. No i przechodzimy piętro niżej. A nie, czekajcie. A mieliśmy chyba tego, tak? Tak. No to tego już wujoma. O, Skyline. Dobra, już sobie przypomniałem, jakie perły skrywał Case A. Patrzcie, i znowu jest kolejna karta zagięta, nie? Jestem ciekaw, czy to jest spakowane automatycznie, czy to jest spakowane przez jakieś małe, zgrabne rączki. Ja jestem miłośnikiem tego wana. No tutaj też by była robota, gdyby światła z tyłu były inne. A zabierzemy se a co? A se wziął, a ma z 500 pewnie. No a dzisiaj rano oglądałem Krajena. On też się nawet nie czai, że jeździ, zbiera po kilka modeli. Sądzę, że większość twórców tak robi, tylko dla dobrego wizerunku nikt się nie chce przyznać. A ja się przyznam, że mam oczywiście. Są takie modele, których mam po kilka sztuk. Ta F1 jest dla mnie sztosem, nie? To jest tak ładnie zrobiony model. Bierzem? Nie wiem. A bierzem. Chyba jedną mam tylko. Już jestem na tym etapie, że naprawdę uwierzcie mi, że nie jestem w stanie wszystkiego spamiętać, co jest, a czego nie ma. No, tego Dark Horse'a też jestem miłośnikiem. No jest Turbo Kot. O! Wstawię wam tutaj, jakie zarąbiste przeróbki tego ostatnio trafiam na necie. Zrobią tak genialne customy tego. Nie wiem, może też zabierzemy.
Chciałbym w końcu dojść do tego etapu, żeby na spokojnie sobie zrobić lakiernię i móc sobie swoje jakieś tam wizualizacje zacząć ogarniać. Dobra. Jeden kartonik za nami. Lecimy z kolejnym. Bo wiecie co, ja nie będę wam chyba przynudzał. Ja go po prostu opędzluję. A jak się coś trafi, to wam pokażę. Siemano, siemano, siemano. Kolejny nowy dzień. Kierunek Niemcy. Dobry. 3000 GT. O, ale mają fajnie stary ten. Biała Tesla, o proszę.
To lalki to dla dziewczyn.
Ależ ładny Spider.
Misiu, to są dla dziewczyny.
Ale pęknięty ma blister. Ale zarąbisty.
Czekajcie, odłożę tylko premium transport.
Kochanie, zostaw.
Dobry jest. Mega dobry jest. Też fajny. Ten jest kozak. Ojej. Ależ to dobrze wygląda. Jakie czaderskie majory. No fajne, fajne rzeczy, ale spodziewałem się trochę bez urazy lepszego szału. Kurde, chciałbym Mystery Wagon trafić. Dobra, lecimy dalej. Niestety najmniejszy to 0,4, więc tu nic ciekawego. Tu w porównaniu do tego, co mieliśmy, jakie karty ładne. Jakbym strzelił STH na wyjeździe, to powiem wam, że może kuknijmy też na wieszak szybko.
Ale tu tego mają. W ogóle ile tej, ja pierniczę. Nie chcę tego wszystkiego ściągać. No ale wybór to tu jest syty. Świetne miejsce. Bez kitu. Chyba będę miał fajne miejsce do tego, żeby zaglądać tu częściej. O! 23 Deorka. No, może coś stąd fajnego zabierzemy. O, tu też uciekają.
Ale czad. <laughs> Dobry. Irokez, to by ci siadło. No w ogóle świetne miejsce, że to są jakby aż tak stare, te nowsze. Mega. Dobry pięciopak. Mega dobry. Uuu, Renault Clio, ale kot. Jeszcze z fioletowym wnętrzem. RSK. Volvo. I jakaś tam Renata. No dobra. Dobra Porszawa, ładny kolor. Ładny GTR. No i następny GTR też jest tam z tyłu. Chiron. No powiem wam, że asortyment jest z dziebka inny. Fajny GTR-ek.
No, ale to chyba wszystko. O, jeszcze mają to, co u nas było. Cudowny jest ten set. I z tyłu jest to samo i to jest jeszcze jeden. Saszetki są, czy nie ma? Nie, tym razem nie ma. Ostatnim razem jak byłem, to trafiłem saszetki 1 i 3. Standardowa cena euro 59 jest prawie wszędzie. A w rezultacie zapomniałem zabrać tamtą deorkę. Stawiłem ją na wieszaku. Zobaczymy, czy coś jeszcze jest na sklepie. Jak nie, to powrót. To wszystko.
Tak więc przejdźmy do podsumowania tego patrolu. A to, co się udało tym razem złowić, mamy parę dubelków. Pierwszym dubelkiem jest nasz Red Bull F1, ale jest tak pyszny, że będzie opcja sobie go odpakować. Ale to Wam zrobię na innym filmie, bo chciałbym to akurat ładnie ograć. Tak więc musicie być czujni i zwarci. Śliczny. Dla fana jak najbardziej nieoceniony. Tutaj już żeśmy ocenkę wystawiali na poprzednim filmie, więc nie będę tego robił ponownie, żeby się to bezsensownie nie dublowało. Trafił się tutaj jeszcze również poszukiwany puchacz 500, sztos. Jeden chyba z fajniejszych, które na ten rok na razie wyszły. Powiem Wam, że jest kotem niesamowitym. Kalki idealne, kapeć idealny, lakier tak samo super pasujący. Również trafi do odpakowania. Dlatego mówię, że trafi do odpakowania, bo chciałbym zrobić osobny film z unpackingu. Weźmiemy sobie właśnie F1, weźmiemy sobie 500, dorzucimy sobie na przykład jeszcze GT trójkę. Tak więc tego już też oceniałem, tak więc tutaj też nie będę się dublował. No i ostatnim, jeżeli chodzi o dubelki, mamy F1, która również jest cudna. Wszystko się tutaj zgadza idealnie. Kalki z tyłu, kalki z przodu. Eleganckie, pasujące kółeczko. Tak więc trzeci dubelek, który trafia również bez ocenki, bo również ocenka już była. No i przejdziemy do tego, co się udało wyszarpać w Pepco. A co się udało? No to na pierwszy ogień leci Toyota GR86 Cup. Również kaleczki z przodu ślicznie.
Konkret wlot, jeżeli chodzi o intercooler. Pasujące kółko. Jak najbardziej fajne kaleczki. No niestety zabrakło funduszy na tył, no ale wiadomo, jest skrzydło, nie będzie kalek. Jest klatka w środku, czyli jest to ewidentny zjadacz opon. Mega, powiem Wam, że bardziej mi się to podoba niż wersja kolorystyczna niebieska, którą już postaram się Wam pokazać. Cyk i porównamy sobie obie. Mamy pomarańczową i niebieską. No i moim zdaniem, zaznaczam moim zdaniem, pomarańczowa wygląda lepiej. Jestem ciekaw Waszego zdania, tak więc jak coś to wrzucajcie w komentarz. Dla mnie jak najbardziej ósemeczka. Następnie mamy maździorę Miatę. Ona również jest już kolejnym rekolorem. Jedną mam. Chciałem jeszcze jedną dobrać, ale niestety z Kika mi ją wyciągnęli, bo pamiętam, że tam była w poprzedniej kolorystyce. Model poprawny, fajny. Można powiedzieć, że bez jakiegoś tam zbędnego wow, ale jest całkiem, całkiem do kolekcji, do rodziny, do rekolorków. Spoko. Dla mnie takie. Za to, że nie ma dachu, 7. <laughs> Gordon Murray Automotive. Powiem Wam, że nad nim się troszeczkę zatrzymałem, bo robi on mega robotę. Jest on naprawdę bardzo, ale to bardzo przyjemny. Nie wiem, czy tutaj jest jakiś taki lekka skaza na drzwiach, bo tak to troszeczkę wygląda, jakby tam był, tak jakby klar na Passacie schodził. Ale ogólnie model robi mega robotę. Wygląda naprawdę, naprawdę wzorowo. I powiem Wam, że tutaj jak najbardziej może się ze mną nawet zgodzicie, 8,5 będzie oceną adekwatną. Tak więc Gordon 8,5. Jest to przedostatni, a ostatni wisieneczkę po prostu zostawiłem sobie na koniec. I powiem Wam tak. Widziałem ten model auta u innych twórców w innym kolorze, znaczy rekolorze, jako jakby inna opcja, ale jak trafiłem to po prostu mnie zmiotło z planszy. A już Wam pokazuję Proszę bardzo, Lamborghini. Oczywiście to już mnie ktoś wspomniał, ale i tak będę mówił po swojemu. Lamborghini Miura. I powiem Wam, że naprawdę ja się nie spodziewałem, że ten model jest takim kotem. Tutaj troszeczkę te kalki, jeżeli chodzi o światła, są niedorobione, ale mniejsza z tym. No jest kocur okrutny. Wygląda naprawdę, naprawdę kozak. Jest roleta na tylnej szybie. Są delikatne kalki, bardzo subtelne. Jest świetnie zrobiony przód ze znaczkiem, z wlotami powietrza. Kozak pasujące koło. Podwójna kolorystyka. Kalki z tyłu, rejestracja. Dodatkowo są jeszcze obrysy w ogóle pod światłami. No powiem Wam, że model naprawdę mnie osobiście zabrał i to mocno. I chciałbym tutaj dać 9,5, bo jest to jeden naprawdę z bardziej kozackich modeli, jakie do tej pory widziałem, jeżeli chodzi o mainy. Robi okrutnie dobrą robotę. Tak więc kończąc, 9,5 dla Miury SV. A Was, moi drodzy, jeżeli tego jeszcze nie robicie, a dojechaliście do tego miejsca, jeżeli nie subskrybujesz, mordeczko, zasubskrybuj. Zapraszam też do chłopaków na Discord, zapraszam na grupę na fejsie. Tak, pamiętam, że miałem nadal pokazywać moją kolekcję luzaczków, ale powiem Wam, że harmonogram jest dosyć mocno napięty, ale do tego jak najbardziej wrócę w kolejnych filmach, a za dzisiaj Wam ślicznie dziękuję. A, i jeszcze taka krótka informacja, bo może się pojawić pytanie, czemu nic nie wyrwałem z Niemcowni. Byłem na rekonesansie, przygotowuję się na to, żeby się tam po prostu wybrać z zapasem jurków i wtedy zrobimy sobie jakieś zakupy, a chciałbym, żebyście mi w komentarzu powiedzieli, co ciekawego według Was znalazłem w Niemcowni i na co fajnie by było się pokusić. Tak więc dzięki za dzisiaj, trzymajcie się mordeczki, siema.